Z Ewangelii według świętego Marka. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony. Szczęść Boże, kochani, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj taki temat zbawienia. Będzie zbawiony ten, kto uwierzy i przyjmie chrzest. A przecież zobaczcie, że my doświadczyliśmy czegoś zupełnie odwrotnego, tej odwrotnej kolejności. Najpierw zostaliśmy ochrzczeni jako dzieci. I to, co zostało nam do zrobienia, to ta pierwsza rzecz. Uwierzyć. Uwierzyć Bogu, że On jest Mesjaszem, że On jest Panem, że On jest Zbawicielem, że On jest tym, który mnie kocha, który mnie prowadzi, którego pouczenia, przykazania są święte i są dla mnie zbawienne. To jest moje zadanie na całe moje życie. Im szybciej uwierzysz, tym szybciej doświadczysz zbawienia. Nie tylko po śmierci, ale także już tu, na ziemi. Uwierz, a będziesz zbawiony. Życzę Wam, kochani, błogosławionego czasu. Jeśli Wam się to podoba, jeśli uważacie, że to jest wartościowe, te nasze rozważania, to Was zachęcam do subskrypcji kanału. Zachęcam Was do zaznaczenia powiadomień. To jest taki dzwoneczek. I polecajcie ten kanał innym, tak żeby dobra nowina, dobre słowo o Bogu, który jest miłością, dotarło do jak największej liczby osób. Trzymajcie się dzielnie, błogosławię Wam z serca. Do zobaczenia i usłyszenia już wkrótce. Z Panem Bogiem.